Detroit, odpalaj się. Skończyłem na przesłuchiwaniu tamtego defektu. Tamtego defekta w sumie. Niech się ładuje w takim razie. Dzisiaj pewnie też z 3 godziny jakieś pogram, więc nie wiem, ile opowieści uda mi się zrobić. Sony. Detroit Become Human. Będę musiał sobie kupić kiedyś płytę z tej gry, żeby mieć w kolekcji.
Cześć. Jak się dziś czujesz?
Chyba git. Tutaj są dodatki, czyli te chyba historie do kupowania, wydaje mi się.
Oto sekcja dodatki. Jej zawartość będziesz stopniowo odblokowywać wraz z postępami w grze.
A nie, dobra. Myślałem, że tu będą jakieś dodatkowe opowieści. Kontynuuj. W takim więc wypadku. Podobno powinno być moja ostatnia historia, bo automatycznie podobno się zapisuje. Zaraz się okaże. Adi. Cel wywalę, żeby to nie zakrywało niczego. Kim będę grać? Connorem? Wygląda jak Connor. O dobra, to będzie jednak ta Kara. Coś czuję. Bo one uciekały autobusem. Ona i jakaś kobita, znaczy kobita. Jakieś dziecko na A. Nie pamiętam, jak ona miała. Annie?
Dziękujemy za wybranie autobusu w Detroit.
O, jest.
Dobra. Koniec trasy.
Koniec trasy?
No, musicie wysiąść.
Alice.
Wstawaj. Musimy iść.
Wstań. Opuść autobus. W ogóle zmniejszę trochę kamerkę.
Zna pan jakieś miejsce, gdzie możemy spędzić noc?
Nie mam pojęcia. Musicie wysiąść.
Dobra, jednak to nie był dobry pomysł.
Ale... Wait. Można to zrobić tak. Nie to. Cyk. Mniej zajmuje miejsca. Niech będzie kiedyś green screen, czyli pewnie za parę miesięcy. To będzie jeszcze mniej zajmować miejsca. A tak mam nadzieję, że jest git wszystko. Co najwyżej ciut, ciut mogę obniżyć kamerkę.
W porządku, słonko?
O.
Znajdziemy jakieś schronienie.
Subskrybenci mi nie wlatują na twarz przynajmniej. Czyli jedynym, który jeszcze nie został defektem, jest Connor. Na razie.
Chodź, Alice,
Tam porozmawianie z kimś jest? Chyba tylko to. A nie, tu jest jeszcze.
nie ma co czekać.
Wait. Znajdź schronienie na noc. Nic mnie nie przejedzie, mam nadzieję. Można się czuć dobrze po weselu.
Szukamy schronienia. Można tu gdzieś spędzić noc?
Ja. Będą trzy możliwości noclegów? Czy co? Dobry jest. Tam coś jeszcze jest? Duża niewygoda, ale dyskrecja. Brak wygody, ale bezpieczeństwo. Znak zapytania. Jak dostać się do środka. I tam jeszcze, o, jest coś. Wydawało mi się. Normalnie. Halo? On ode mnie ucieka. Można z nią pogadać? O.
Alice, jesteś przemarznięta.
Jest okej. Nie czuję zimna.
Zgubiłyście się?
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj. Chodź, Alice.
Dziękujemy za wybranie autobusów Detroit.
Tam było co z tym? To nie był ten sklep, nie? A nie, to jest chyba ten sklep czynny całą dobę. Myślałem, że był gdzieś tam. Chyba że to są dwa różne.
Zobacz, sklep jest otwarty. Chodźmy się tam rozejrzeć. Może chociaż trochę się ogrzejesz.
Czego tu szukasz?
Jestem z małą dziewczynką, nie mamy dokąd pójść. Czy mógłby nam pan dać trochę pieniędzy na motel?
Rany. Bezdomny android. A, tego jeszcze nie było. Słuchaj. To sklep całodobowy, nie instytucja dobroczynna, tak? Lepiej wyjdź, jak nie zamierzasz nic kupić.
Ja mogę ukraść hajs. Byłem. Dwa razy. Na co to jest patrzenie się? Bo nie czaję czemu. A, bo klikałem zły przycisk. Dobra, to ma sens. Czemu to nie ma sensu? Bo klikałem R1. Lemon. Ukraść to też mogę, jo, pewnie. Mogę okradać sklep. To jest kamera, jo, po prostu. No on całe to. Więc tego ukraść bym nie mógł. Tu jest kolejna kamera, która też powoduje, że nie mógłbym tego ukraść. Jeszcze coś tu jest? Tu. Narzędzia. I tam jest pewnie kolejna kamera. Jep. Chodź. Nie krąż po tym.
Brak schronienia. To jest jedna z opcji, nie? A, w porzuconym samochodzie. Tak, trochę mech. A tamta opcja jaka była? Przy drugich drzwiach? Pewnie krążąc zbyt długo też coś się stanie, znając życie.
Opuszczony dom. Przynajmniej nie będziemy moknąć.
Kara, nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, wiem. Ale to tylko jedna noc, nikt nas tu nie znajdzie.
Szczypczami, czyli ukraść ze sklepu i tak to wychodzi nadal. Halo. Jeszcze tamten został. Sklepik. A no ja nie piłem. A przynajmniej na jednym.
To motel. Chyba możemy się tu zatrzymać.
Napisz ktoś coś na czacie, bo muszę coś sprawdzić. Cokolwiek.
Tu jest ciepło. Zaraz będzie ci lepiej.
Dobra. Chciałem zobaczyć, czy wiadomości pokazują na tym. Na ekranie. To bardziej wygląda jak pralnia, niżeli motel. Tu coś jest. Coś o pszczołach. Ogłoszono wyginięcie pszczół zapylających. Za 17 lat. Nie będzie już pszczół. Ja ogólnie tych nie czytam sobie. Może jakbym samotnie grał, to bym czytał, ale tak to nie chcę, żeby zajmowało to mega długo. Ale przejechać, żeby mieć więcej opcji odblokowanych. Czy jak komuś by się chciało zatrzymać live'a, film. Wydawało mi się, że mogłem z nią rozmawiać. Ubrania na zmianę. Temu zajebać, jo?
Czyli wychodzi, że muszę i tak czy jak coś ukraść. Albo szczypce ze sklepu. A tutaj nie widzę kamer przynajmniej. A tam jest miliard kamer. Ale no jednak to są tylko ubrania. Czy chcę kraść ubrania mu? Nikt nie widział.
Co ty robisz? To nie są nasze rzeczy.
Są nam potrzebne, Alice. Ty musisz się ogrzać, a ja muszę się pozbyć tego uniformu.
Ale to kradzież. Tak nie wolno.
Dobra, niech jej będzie. Będę dla niej miły. Umrzesz najwyżej, Alice.
Masz rację. Nie zrobimy tego.
Przykro mi, Alice, umrzesz. Ale zapunktowałem jej. To było warte. Idziemy, Alice, umrzeć na śmierć.
No chodź, idziemy.
O, że też mogłaś tutaj w sumie przespać cały dzień. Ale bywa. Zastanawiam się, gdzie jest ten motel. Gdzieś na końcu miasta, ale gdzie? Szczypiec nie ukradnę. A, tu jest, dobra. Coś 40 dolarów. Za noc pewnie? No androids.
Nie wchodzimy tutaj?
Musimy zdobyć $40 i pozbyć się uniformu. Albo pójść gdzie indziej.
I zakryć kółko na łbie przy okazji. A, to jest tutaj motel, dobra. Ja się dziwiłem, o co chodzi. Ale po co w ogóle szczypce? Nie przejdziesz nad tym płotem? Ja chodziłem po garażach, jak byłem młody. Ona nie przejdzie. Idź spać w motelu, zdobądź 40 dolarów, znajdź ubrania.
Skąd ja wezmę 40 dolarów? A, ukraść. Czyli opcja spędzić noc w domu, ukradnij skrzypce. Iść spać w motelu, ukradnij 40 dolarów, albo ukradnij ubrania. Czyli jedynym sposobem bez kradzieży to jest spanie w samochodzie. Ale w sumie to też jest jako włamanie, więc... No bywa, Alice. Nie chcesz kraść, to trudno. Nie chcesz, żebym kradł raczej. Ale pad wibruje. No mówi się trudno. A nie odblokowałem jakiejś opcji swoją drogą. Wait, tu coś jest. Jo? Chyba że to jest za płotem. Okej. No, nie przeczytałem. Mogę jeszcze wrócić? Gdzie jest w ogóle Alice? Ja bym tu znalazł więcej opcji. Na przykład przejście przez ten płot.
Chyba jest pusty.
O, to też się wkurwi?
Odsuń się, Alice.
Ej, ja myślałem, że to jest rozjebany samochód. Znaczy teraz już jest.
W środku jest sucho i na pewno nas tu nie znajdą.
Nie chcę spać w takim miejscu. Może znajdziemy coś lepszego.
Jaka jesteś kuźwa wybredna. Ja pierdzielę. Nie ma nic innego. Jak nie chcesz kraść, nie chcesz spać tu, nie chcesz nie kraść czegoś innego, nic nie chcesz, rypać.
Zostaniemy tutaj, Alice.
Spadnie?
Najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo.
Minus pójdzie od niej?
To tylko jedna noc.
Czy nie? Zrobiłbym tak, jakbym mógł.
Sympatia spadła, o nie.
Dlaczego nigdy mnie nie kochał? Dlaczego zawsze się tak na mnie wściekał? Po prostu chciałam żyć jak inne dziewczynki. Może zrobiłam coś źle. Może nie byłam dość dobra. Może dlatego ciągle był wściekły. Chciałam tylko, żebyśmy byli rodziną. Chciałam, żeby mnie kochał. Czemu nie byliśmy szczęśliwi?
Nie wiem, Alice.
Ale ty mnie nie zostawisz. Obiecaj, że nie odejdziesz.
Obiecuję.
Jej, znowu je zaplusowałem.
Będziemy razem już na zawsze?
Nie mam innego wyboru.
Oczywiście.
Jakie? A ty, Haruf, jaką opcję tutaj wybrałeś? Nie znam w obu przypadkach. Swoją drogą, nie przeszkadzało jej kradzież ubrań. Znaczy, przeszkadzała jej kradzież ubrań, a nie przeszkadzało jej rozwalenie samochodu. Ile to było zakończeń? 3. Jakbym tędy szedł, czyli zrobił co? Jakbym okradł, to zgaduję, by było po mnie. Kaput. A tu nie wiem, jaka opcja. To by mogło pewnie obudzić go, coś mi się wydaje. Ta kolejna opcja. Zostaw ubrania. No bywa, Haruf. A jak tam procentowo? 19% zostawiło tylko ubrania. Reszta ukradła. A raczej 19% 78%.
Mówię, to jest pewnie, że się po prostu obudził on, znając życie. Ale to jest bez konsekwencji żadnych, więc po prostu opuścili pralnię, więc pewnie się obudził. Ale nic nie było takiego, nie wiem, że zestrzelił ją. Czy coś. To była ścieżka z czym? Z motelem? Coś? Większość osób się włamywało, widzę, że do samochodu. No okej, dobra. Tutaj, no, nie da się we wszystkim zrobić 100%.